Hej, moi drodzy, jestem Ambroz, ze mną jest Jar Jar.
No, witam was.
No i cóż, kontynuujemy naszą zabawę w Diablo 3, zniszczenie świata i w ogóle miecz zniszczenia świata plus 5.
Tak, przypominamy, że tutaj koło... O, tu stoi dziecko psychopata.
<laughs> Dziecko psychopata.
Zaraz zobaczę, o co chodzi.
What the fuck?
Aha, tak.
A tak, ja się od jakiegoś czasu...
Otwórz beczkę.
Tak, klasnę cię w dupę. Dobra, pogadamy z Chytry Shen. Cześć.
Dziękuję, że mnie wypuściłeś. Zaczynało mi się tam przykrzyć.
10 złotych.
Szukam pewnego magicznego tygla, który, jak głosi legenda, został ukryty w tych akweduktach. <laughs> Byłby cennym dodatkiem do moich narzędzi jubilerskich. Pomóż mi go znaleźć, a będę twoim dłużnikiem.
Postaw piwo, to wtedy powiedzmy, że się zgodzę.
Dwa.
Gdzie moje maniery? Zapomniałem się przedstawić.
Na łeb.
Nazywam się Chytry Szen.
A teraz dla naszych widzów pełna informacja.
Często się nad tym zastanawiam.
Do tego momentu, gdy zaszły kupicie sobie grę
Nie pojmuję, dlaczego mój młody towarzysz zdzielił mnie w głowę i zostawił w tym miejscu. Bez kompetentnego przewodnika jest tu bardzo niebezpiecznie.
i dopóki nie spotkacie Shena, nie będziecie mogli łączyć klejnotów w teleprze.
Czy to nie jest miejsce dla... Boisz się śmierci? Miałbym się bać czegoś, czego jeszcze nie przeżyłem? To byłoby ciekawe.
Shen łap. <laughs> Serio? Nie można wtedy łączyć klejnotów jeszcze? Uuu, ciekawe.
Bo teraz znajdujemy, idzie ten tygier cały, to jest, jak wam to powiedzieć, takie coś, co pozwala łączyć te klejnoty. A na początku go nie mamy.
Cóż za fascynujące miejsce. Popatrz, jaka wspaniała architektura. Na całym świecie nie ma niczego podobnego.
Chcę zrobić śmietnik, czy nie?
To dawaj, tu rób śmietnik.
Z wyjątkiem tego czegoś.
Ja zrobiłem.
Już to gdzieś widziałem.
Tylko że...
Kurczę, ile mam towarzyszy?
A ja mam kulę za to. Tylko psychopatę.
<laughs> Masz kulę do kręgli?
Tak.
Zastanawiam się, gdzie poszedł mój młody przewodnik.
Kula do kręgli, która gada, gada o jakiś pierdołę.
Nazywał się bodajże Gawin. Tak.
Weź, kurczę, się zamknij, ty chytry Shenie, bo mnie wkurzasz.
Bardzo miły młody człowiek. Musi gdzieś tu być.
Masz.
A może zabłądził?
Bum. Czemu go nie można zabić?
My zabłądziliśmy?
Czemu nie może zabić chytrego Shena?
Bo jest potrzebny.
Bliżej na jego potrzebę.
Ale on jest na potrzeby gracza.
Jest mój! Ostrożnie, Gawinie! Może być przeklęty! O rety. Ostrzegałem go. Tygiel powinien być bezpieczny. Biedny młodzieniec. Nigdy bym go tu nie ciągnął, gdybym wiedział, że tygiel jest przeklęty. Odwiedź mnie w Kaldeum, a pokażę ci, jak za pomocą tygla łączyć klejnoty.
Tak, akurat.
<laughs> Bo widzisz, sam od dawna szukam pewnego klejnotu. Nie spieszy mi się, ale może jeśli pójdę z tobą, znajdę go tak, jak znalazłem tygiel. Czy mogę wyruszyć z tobą w podróż i tworzyć dla ciebie wspaniałe klejnoty?
Dobrze, ale staraj się trzymać z dala od kłopotów.
Wyjście jest trochę dalej.
<laughs>
Umieram z głodu. Myślisz, że znajdziemy tutaj coś dobrego do jedzenia?
Kurde, stary, masz tu tyle trupów, zjedz coś.
Nie wydaje mi się, żeby tu było coś jadalnego.
Dobra, to co, wychodzimy stąd?
Dobrze, proszę cię, że zamknij twarz, człowieku, czy ty musisz ciągle gadać?
Wracam do punktu nawigacyjnego i obozowiska.
No, tak, poszedł sobie nareszcie.
Ruszaj dalej. Ja wracam do miasta.
A, czekaj, Lea coś tam. A, Lea ucieka od nas.
No trudno.
Stawia nas.
Ty i ja jesteśmy tacy sami. Ale pozostali, upadły anioł,
A, tu jesteśmy.
Tak, ja tutaj jeszcze akurat nie byłem.
wiedźma, wykorzystują cię do własnych celów.
Nie grałem nigdy, więc...
Jesteś marionetką, choć twe dziedzictwo pozwoliłoby ci osiągnąć
Tak, a ja to dzisiaj skończę. A ja tutaj dokładnie czekaj. O, do. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie czuję takiej pokusy, Zoltuniaku.
<laughs> Tak, ja polecam tu... Ja polegam tutaj na
Patrz, do czego doprowadziły cię.
O, w tym miejscu
koledze.
Nie ma powodu do złośliwości.
biłem paragon.
Już wkrótce znowu będę przemierzał ten świat.
Oj.
Tak.
Wtedy pokażę ci, co potrafi
Boom.
Pac, pac.
Nefalem.
Nie, muszę... Oj, to są te... Ten szajs tu lata, chodź tu.
Chyba znajdują się pod tą pustynią.
Muszę sobie jednak zmienić skill, wiesz?
Być może nawet pod naszymi nogami.
Na co?
Żądza krwi. Na tym coś tego obracam i oni wtedy tak krwawią.
Horadrimowie nie byli w stanie ich zniszczyć. Mogli jedynie je zamknąć.
O. Oj.
Ale ja posiadam klucze.
Co jest? Dlaczego mi FPS wpadły? LOL! Fuck. Czekaj, bo mi tak FPS wpadły, że przestań. Czy nie FPS, tylko T.
Widzę właśnie.
Mam... Wracam za chwilę.
Dobra, no kolega za chwilę wróci.
Tutaj.
A ja mam jakieś nowe tutaj przedmioty.
Dobra.
Śmietnik. Czekaj, bo ja mam tułów łowca demonów akurat.
No, ogarnęło.
Ja mam jakiś rzadki hełm.
Pokaż ten... Nie, to jest syf.
Co, ten rzadki hełm?
Ty... Nie. Jaką masz broń?
Ale co, ja mam dwa miecze.
Ale nie, chodzi mi o obrażenia.
70,5 oraz 72,8. Z klejnotami.
Bez. Podaj.
39,55, 40,57.
Aha. No bo mam coś takiego sobie weźmie. To 20, ale sobie ogarnij.
20, no to nie, no ale dzięki. A ten ja mam jakiś pierścień, szansa na trafienie krytyczne zwiększona o 1%, ale duże kurde. Dobra, mniejsza o to. Co to są kurde za stworki?
Pytające.
Jakieś diabełki.
O czym ty mówisz?
Jakieś diabliki mnie atakowały. O, ej, coś znalazłem, jakąś tu rzadką skrzynię. Wow, i ma tornado.
Aha. Eventa.
Pobłogosławili mnie starożytni.
Eventa drugiej kategorii znalazłeś.
Co?
Są eventy dwóch kategorii. Są eventy, tak jak powiedzieć, które dają trochę do ogólnej fabuły i te, które nie dają do fabuły, ale
Mhm.
bawić się różnymi przeciwnikami. I to jest właśnie taki event.
No, trochę tu jest. Rzeczy sobie weźmiemy wszystko.
Tak.
I w ogóle zdobyłem kolejny poziom. Syf. Czarownik to nie. Skoro ty wywalasz swoje syfy, to ja zobaczę, co ja tu mam. Świetnie, mam nowy skok. Wyskok. Wyskakujesz z tak wielką mocą, że wrogowie w odległości 8 metrów zostają spowolnieni o 60 na 3 sekundy. Świetnie. Siła.
Spoko. Zaraz wracam.
Mam dziką szarżę, ale wolę jednak odwet, bo mi to lepiej da. Spoko. I rzut toporkiem mamy nową runę. Ale na razie zostaję przy tym składzie, co mam. A ty gdzie żeś zniknął?
Mówię, zaraz wracam.
Dobra, kolega zaraz wraca, a ja tymczasem sam sobie wtedy pochodzę. Ojej. Chodź tu. Może znajdę ten złoto z Narni. Albo przejście do Narni.
Więcej furii.
Wciąż czekam.
Żółty, żółty, żółty.
O, akurat mam wejście.
Tak, czuję w pobliżu moją krew. Ukryli jej trochę za tym portalem.
Tak fajnie, jak ukryli trochę za tym portalem, ale mnie to tam nie obchodzi. Wylądujesz, czy mam... No, patrzcie, jakie uparte zwierzątko. Se polatam im nad głową i nie chcę wylądować. Uciekło.
No. Git.
Nareszcie. Dobra, to chodź. Bo ja mam wejście.
No zauważyłem.
Tu, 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 tu. No ale ja wchodzę.
Ile ten twój klejnot w hełmie daje ci?
19% większa szansa na znalezienie magicznych przedmiotów.
23. Haha.
Haha. Skrzynia. Mikstura. Haha. Mam już złotego łucznika. Oj, mam jakiś pierścień.
Co jest? Kurwa.
Rzadki pierścień, puste gniazdo, 8 zręczności.
Do. Co się zrobi? Aha. Ten.
Co? Co to jest?
<laughs>
Sprzymierzeniec odszedł. Sługi piekła słabną.
Ten się
Dobrze, ja się tymczasem może teleportuję.
Tak, wyrąbało mnie.
Bo widzę, że kolega niestety opuścił grupę.
Error. No co? Zlagowało mi się coś.
No dobrze, to za momencik wracamy ponownie. No, już jesteśmy. Kolega po nieoczekiwanej przerwie technicznej wrócił, pełen zdrów, sił i piwa. Ja wiem, że ty poszedłeś po piwo.
Nie mam piwa, ale mam...
Dobra, wzywaj swoich sojuszników i idziemy, kurczę, bo...
No.
O, tu czeka na nas komitet powitalny.
Nie mam piwa, ale mam ptasie mleczko.
Cześć. Daj gryza. Tak, ja wbrew obiegowej opinii mam niedobór ptasiego mleczka w organizmie.
Dalej to samo? LOL.
Co ty tam psujesz?
Net mi pada, nie wiem. To jest... Nic nie ściągam, a...
O kurde. Dobra, dobra, zajmij chwilę.
Starożytni się do mnie uśmiechają.
I jedziemy. Tu, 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 tu. Piękne użycie tornada.
Co jest z tym internetem?
A wiecie co? Może no.
I to
Zostawię sobie póki co tornado.
do kurwy nędzy w kinie.
Nie wiem, co ty masz za ten. Przestań ściągać to. Nie wiem, co ty tam ściągasz.
Właśnie coś się...
Właśnie, bo ciebie w ogóle tak trochę przerywa. Już wiem dlaczego.
Kurde, to nie ma sensu z takim netem, przestań.
No co, ja tam dobrze cię słyszę. Oj, dobra, trochę mnie ścięło.
Tak, tylko że... Patrz, u mnie to wygląda, jakby on stał w miejscu.
No to słuchaj, no to dobijmy do jeszcze te kilka minut i ten, chociaż do 20 to jeszcze te 6 minut i wtedy możemy kończyć. Skoro masz takie problemy.
No ja nie mam problemu, to mój net ma problemy.
<laughs> Nie, to nie jest wcale twój problem, że twój net ma problem. Nie będę się tu głębiej zagłębiał, bo stracisz rezon. Tym, co mówię.
Co ty nie powiesz?
A, co, żebyś tego nie pytał, co ja nie powiem. Jak śmiał mnie zamrozić? Cholera jedna.
O, ogarnął się. Dobrze jest. Ogarnął się.
Wow, mam strach. Przestańcie mnie straszyć, durne, pokraczne stwory.
Znowu spada. Boże.
A ile masz ten opóźnienie?
No teraz już w ogóle, ale jak spada do 300, do 1000 rośnie. Do 1300 rośnie. I tak kuka.
A ten może sąsiad ci coś ściąga.
Nie mam sąsiadów.
<laughs> Aha.
Jestem na samej górze.
Nie wiem, strzelam różne propozycje.
Ani... Nie, ja ci mówię, to mój ojciec coś się. Z torrenta.
Nie wolno ściągać, bo inaczej, jak widać, słuchajcie, iż nam gra słabo chodzi. Moi drodzy widzowie.
Więcej furii. Do piekła psie.
No, najwidoczniej.
Wow, ale mi odrzucił. <clears throat> Dostałem jakieś szczęśliwe... O kurde. Tu, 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 tu. Gincie. Też potrafi się ładnie kręcić. Ja myślałem, że więcej coś z nich będzie, a tu nic.
Ale tu skrzyneczki. To weź zacznij nagrywanie, a pójdę się czy coś ciągnie.
Co mówiłeś?
Zaczynamy nagrywanie, no możesz? Ja się idę z ojca zapytać.
Dobrze, to za momencik wracamy, więc chwileczkę, ludzie. Wracamy już, niestety okazało się, iż to nie pan Jar Jarowy.
Nie ściąga...
<laughs>
Nie, nie, mój ojciec jednak nie ciągnie, to jest wina, jak to powiedzieć,
To jest wina Pokemonów.
wina UPC.
A, ten skok.
Za mało furii.
Czekaj, mam kolcze buty. Zaraz sprawdzimy.
Też mam.
Tak, tylko że mam złote. O, jeszcze są lepsze od moich. Super. Niestety nie mają miejsca na klejnot.
Nie wiem, no, w sumie jest dobrze. Póki nie jak jest, no.
Póki ja się nie napatoczę, rozumiem.
Nie, chodzi o to, że jest dobrze, póki nie spadnie na poniżej 300. Wtedy jest okej. Na razie
No, raczej dobrze, jeżeli ci spadnie poniżej 300.
utrzymuję. Nie, jak fajnie poniżej 300, to już mam lagi.
Dobra. Mefisto, słuchamy.
Potrzebuję furii.
A ja mam Durgala.
Pokonany i uwięziony w kamieniu dusz, jego demoniczna esencja zdołała przedostać się do Travincal i zatruć kapłanów Zakaru. Zginął z rąk tych samych bohaterów, którzy zabili jego braci. Ale czuję strach na samą myśl, że mógłby kiedyś
Ale jakby co tam sobie jeszcze przeczytacie, jeżeli nie usłyszeliście.
Wow, ale ma teraz. Po prostu teraz to jest bajka.
Co? Nie? Dobra, nie rozumiem cię, ale spoko.
Mam tylko dwa opóźnienia. W sensie, że dwa.
Aha.
W życiu tak nie miałem.
Dobra, zostało jeszcze tam jest część ruin, którą musimy zbadać. Arety. Tia.
To jest wyjście? Aha. Fajnie.
Nie ten, tu na górę trzeba iść. No zresztą ty tam masz przejście też. Kurczę, tak cicho tutaj bez tych wrogów.
No.
Aż dziwnie. Nie?
Coś tu nie gra.
Wiedz, że coś się dzieje. No, cześć.
Witam pana ponownie.
Witam pana ponownie. A czy spał pan się dobrze? O, jest, nareszcie.
A moje dobrze spać, moje bardzo ładnie spać.
Dziennik łowcy.
Znaleźliśmy archiwa Kula. Były dziwnie puste. Mag wszędzie zostawił pułapki. Każdy kolejny krok jest trudniejszy od poprzedniego. Tylko głupiec mógł mieć nadzieję, że będzie inaczej. Kul przez wiele lat przygotowywał się do tego, że ktoś po niego przyjdzie. Może jesteśmy głupcami, ale musimy posuwać się naprzód.
Dobrze, no to jest jedno i tutaj gdzieś... A, tu jest jeszcze dziennik Kula, część pierwsza.
W końcu udało mi się odkryć tajemnicę kamieni dusz, które
Tu gdzieś jak on wygląda.
Że
kiedyś nam, Horadrimom, przekazał Tyrael.
rwało cię.
Są wspaniałe, ale na pewno można je skopiować. Nie, nie tylko skopiować. Ulepszyć. Mój kamień pomieści duszę nie tylko wielu demonów, ale nawet aniołów.
Słychać mnie?
Słychać się, no.
No. Dobra.
Tylko że tak się urwało, żebyś przestać.
To nie wiem, no. Mam nadzieję, że mnie jest dobrze słychać. Mimo wszystko. I co, zapewne druga krew jest na drugim końcu.
Nie pamiętam.
To sobie przypomnij!
Przecież to jest losowe.
Nie. Niech to szlag.
Za mało furii.
Dobra, złoto miksturka i co ja tu mam? O, maska za 49. Dla...
Masło?
<laughs> Maska, nie masło, kurde.
<laughs>
Co, kurde, głodny jesteś?
Co? Nie. Znalazłem. Chyba. Tak, znalazłem.
Dobrze. Ja chciałem powiedzieć, że jeżeli jarzy się jak ten, jak psu jajka, to znaczy, że to jest to miejsce.
Trochę mojej krwi jest w tej jaskini. Czuję ją.
Te. A na niebiesko to są miejsca do no szukania itemków, no.
Eksplorowania.
Dusz uwolni prawdziwą moc człowieka.
O właśnie.
W dawnych czasach dysponowaliśmy potęgą, o jakiej teraz można tylko marzyć.
Mrówki!
Kamień dusz pozwoli mi dorównać przodkom.
Więcej furii.
Dobrze. No, wysłuchaliście? Patrz.
Krowi level istnieje.
Ech. Co mówisz?
Nie, jak wczytywałem się tutaj ponownie do gry, to miałem taki tekst tam w wczytywaniu.
Mhm.
Krowi level nie istnieje.
A, to chyba ja kiedyś też gdzieś widziałem. To mi przypomina miejsce z Diablo 2. Też że się chodziło w takich jaskiniach.
Tak. Bo w dwójce był podobne. To chyba w którymś akcie. Martwy czerw.
Jaki tu jest syf? O, to są te oj. Nowa wiedza, czerw.
Czerwie są prawdopodobnie najbrzydszymi stworzeniami, jakie nosi nasz świat. Poza ogromnymi szczękami, te gigantyczne bezkręgowce nie posiadają żadnych szczególnych cech.
Nie, no miluj się.
Chciałbym pogłębić wiedzę na ich temat, ale spędzają niemal cały czas pod ziemią.
Tak.
Ja tam uważam, że to mi...
I wiecie, potem wtedy Kerrigan przylatuje, zabiera czerwia ze sobą i tak powstają czerwy nydusowe.
Nie możesz się ze mną mierzyć. Za mało furii.
A więc stąd to wnerwiające coś się bierze.
No, widzisz? Odkryłem największą zagadkę wszechświata.
Odkryłeś największą zagadkę StarCrafta chyba, co? Skąd się biorą...
Wzrok jakiegoś kolesia. Teraz, skąd się biorą czerwie nydusowe?
Ja grałem kiedyś z Patrykiem w Rankeda. Nie?
No.
Tak sobie. To jeszcze było na długo przed tym. To się nazywa. Przed hostem. Gramy sobie i on się bawił tymi czerwiami, nie?
Mhm.
I przez te jego głupie czerwie przegraliśmy.
On nie umie grać w żadne strategie. Zacznijmy od tego.
A w co umie grać?
W Pokemony.
Co ty? To i tak jest zbyt inteligentna gra jak na niego.
Nie możesz się ze mną mierzyć.
<laughs> Ja pierdzielę, jak my go jedziemy.
A ty wiedział, jak jego własny brat go jedzie. Jeszcze gorzej.
No, nigdy nie słyszałem.
Zyskałem nową moc.
Oh yeah, kolejny level.
Ech. Czekaj, bo mi coś tam... O jed, ale ja mu zasyfię. O, coś dla ciebie.
Co?
Czy...
Mam lepsze. Tylko to mi da...
To daj, daj, to na części wezmę.
Masz. Masz, paskudo.
To na części będzie. Żółte na części to super sprawa.
Bitewny szał. Koszt zwiększa, który zwiększa zadawane obrażenia 15%. Większy o 3 na 120 sekund. A weźmiemy sobie. Mam jakieś przezwyciężenie bólu, ale wolę skok. Tu mamy amok nowe. Nową runę. Tam. Pierdzielić. O, czerw cię atakuje. Padaj. Hu. Fuj. Ten twój kolega, to jak on się nazywa, ten duży?
Nie tak.
Mnie tak powinien mówić ten, że szuka jedzenia.
Mamy krew kula. Przecież on mówi, nie, posłuchaj go. Jak on wali, to on mówi jedzenie. Nie słyszysz go tak, posłuchaj trochę.
Nie. Mamy kolejny dziennik kula.
Czarny kamień dusz będzie moim największym dziełem, dziedzictwem, darem dla ludzkości.
No, ma dzienniku, gdzie? O, patrz.
Dojdzie do wojen pomiędzy mieszkańcami niebios i piekieł.
Co dostałem?
Moc uwięziona w kamieniu. Moje archiwa leżą na północnym skraju bezludnych piasków.
O.
Tam znajdziecie moje ciało i czarny kamień dusz.
To cóż, ruszamy na północ. Ściana.
Za mało furii.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co się cieszysz?
Ja nie, nic nie mówię.
Dobra. Odkryty punkt nawigacyjny. Gięcie. Uj. Ja tu walczę o życie, a ty się bawisz.
Dobra, idę. Czekaj, bo ty tak wywalasz do przodu.
Ktoś musi pchać tą fabułę.
To weź na fabułę, bo ja muszę sobie skille rozdać.
A, no to trzeba było mówić. Zresztą
Czekaj, co to jest?
ja się cofnę do miasta zaraz. Bo mam pełno śmieci, a zresztą kończymy odcinek już.
Szaman. Aha, spoko. Ciekawe, to może być... No bo w sumie nie, bo pieski będą fajniejsze.
Ukryty obóz, dobra.
Jak to wygląda?
No i w tym miejscu dziękujemy wam za uwagę, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć ludzie! Pożegnasz się czy nie?
Aha, no dobra, żegnam was, to byłem.
Cześć.